Dobry, dzień dobry. Zgodnie z Waszą prośbą dzisiaj pojawia się film na temat kosmetyków makijażowych, kolorowych marki Pixi. Jest to marka, która jest dostępna w Sephorze. Produkty są cruelty free, nie są testowane na zwierzętach, ale czy wszystko makijażowego z Pixi czy pielęgnacyjnego można kupować w ciemno? Nie. Dlatego dzisiaj Wam pokażę z dziedziny make-upu, co warto kupować, a czego nie. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Was zainteresuje. Pierwszy produkt, od razu powiem, bubel. Jest to Makeup Fixing Mist, czyli mgiełka utrwalająca makijaż. Na drugim miejscu już alkohol denat, który zrujnuje Waszą barierę hydrolipidową, poliwinyl alkohol, który zrujnuje barierę hydrolipidową i zrobi to plastikowe obklejenie twarzy. No właśnie tą warstewkę plastiku, tak jak w maskach peel off. To jest właśnie ten alkohol poliwinylowy. I zobaczcie, ile cudownych składników aktywnych się zmarnowało. Wąkrota azjatycka, zielona herbata, ekstrakt z melisy, ekstrakt z bambusa. Zobaczcie, ile fajnych składników, niacynamid, fermenty. Wszystko się zrujnowało poprzez plastik i alkohol. Nie polecam. Tutaj macie One The Glow, Super Glow. Jest to taki ala rozświetlacz, taki delikatny sztyft, który ma dawać efekt rozświetlenia. No i tutaj przejdźmy sobie od początku do końca do INCI. Mamy stabilizator właśnie konsystencji produktu, mamy wosk, który utrzymuje nam całą recepturę tego produktu, żeby to ładnie wszystko, wiecie, było wytrzymałe w środku. Później mamy mikę, która właśnie rozświetla. Później mamy zagęstnik, stabilizator emulsji, tokoferyl acetate, witamina E, witamina młodości, ekstrakt z aloesu, kwas askorbinowy, witamina C w formie niestabilnej. Później mamy ekstrakt zielonej herbaty, później mamy ekstrakt z cytrusów, później mamy ekstrakt z truskawki, później mamy ekstrakt z żeńszenia, ekstrakt z jabłka, ekstrakt z malin. Zobaczcie, ekstrakt z winogron, nośnik przenikania, skład jest cudowny, polecam. Tutaj mamy bronzer, One The Glow Bronze. No i tutaj mamy skład. Tutaj również mamy substancje uzupełniające, konsystencjotwórcze, no bo one muszą być, tak? Woski i tak dalej. Bez tego by się produkt rozwalił. <laughs> Tutaj mamy olej słonecznikowy, znaczy się wosk z oleju słonecznikowego, krzemionkę, olej rycynowy. Później mamy tutaj witaminę E, witaminę młodości, antyoksydant, tokoferyl acetate, ekstrakt z aloesu, kwas askorbinowy, ekstrakt zielonej herbaty, ekstrakt z cytrusów, ekstrakt z truskawki, ekstrakt żeńszenia, ekstrakt z jabłka, ekstrakt z malin, także jak najbardziej, nośnik przenikania, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Skład jest wzorowy. Kremowy, rozświetlający bronzer z bardzo dobrym składem. Zobaczcie, ile mamy tutaj składników aktywnych. I nie mamy plastiku, kancerogenów, mutagenów, talku, oblepiaczy, substancji powłokotwórczych, nic. Czysto na dzielni. Tylko fenoksyetanol, więc niestety nie dla kobiet w ciąży, ani też dla matek karmiących. No niestety odpada, bardzo mi przykro.
Tutaj mamy blush, czyli właśnie róż. No i zobaczcie, baza preparatu to też substancje wypełniające, no bo one oczywiście muszą być, bo inaczej ten stick by się rozleciał w drobny mak, tak? Więc oczywistością jest, że musi to być. No i później mamy woski, później mamy również witaminę E, później mamy glicerynkę, później mamy kwas cytrynowy, który będzie regulował pH produktu, kwas askorbinowy, później mamy ekstrakt z aloesu, ekstrakt z zielonej herbaty, ekstrakt z cytrusów, ekstrakt z truskawki, z oczaru wirginijskiego, ekstrakt żeńszenia, ekstrakt z jabłka, z malin. No po prostu skład jest cudowny. Ale również mamy fenoksyetanol, więc nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących piersią, ale skład jest cudowny. Ja zdaję sobie sprawę, że te ceny są no, przekraczające stówę, ale słuchajcie, często są na Sephorce jakieś promocje albo Black Friday, jak jest raz do roku, to wtedy warto się zaopatrzyć, bo wtedy ceny są całkiem, całkiem zacne tych produktów. Skład absolutnie nie jest komedogenny ani aknegenny, czyli nie będzie powodować pogorszenia się stanu skóry. Zdecydowanie nie, także jak najbardziej skład jest czyściutki. Powiem Wam szczerze, że aż miło się na to patrzy, że w Sephorze jednakże można kupić produkt z dobrym składem i to do makijażu. Także brawo dla Pixi, brawo za recepturę. Ta receptura jest bardzo wytrzymała. Tutaj widzimy wszystko pięknie dopracowane i baza konsystencjotwórcza plus składniki aktywne zatopione w tej olejowej fazie. No wow. Naprawdę podziwiam. Tylko ten fikser, gdyby nie popsuli tego fiksera, to byłby cud, tak? No, ale niestety nie można mieć wszystkiego, ale cieszmy się z tego, co mamy. Tutaj mamy taki perfektor skóry, czyli reduktor oznak zmęczenia. Oczywiście zakaz łączenia go z peptydami w jednej rutynie, kategoryczny zakaz. On ma śladową ilość kwasu ferulowego, ale on nie działa złuszczająco, on jest tutaj regulatorem pH, także nie bójcie się, on tutaj nie wykazuje żadnych właściwości. No i tutaj mamy bazę triglicerydy, mamy krzemionkę, mamy ekstrakt zielonej herbaty, mamy ekstrakt cytrusów, kwas askorbinowy, kwas ferulowy, hydrolat z kwiatów gorzkiej pomarańczy, skwalan, triglicerydy, substancje regenerująco-nawilżające. Fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących piersią, zdecydowanie to trzeba głośno powiedzieć. I ten krem będzie taką bazą pod makijaż bardziej, która ma rozświetlić, zredukować oznaki zmęczenia i sprawić, że wasz makijaż będzie wyglądał perfekcyjnie. Oczywiście dla skóry trądzikowej, no ja bym tutaj był bardzo ostrożny, aczkolwiek można wypróbować. Powiem tak, można zdecydowanie wypróbować. Produkt rozświetlający, taki produkt tradycyjny, klasyczny glow. Tutaj mamy taki barwiący balsam do ust od Pixi. No i zobaczcie, i tutaj bazą preparatu jest też baza ta tworząca taką formułę wosku, tak, żeby to wszystko utrzymało. No wiadomo, jasna sprawa, no bez tego by była jedna wielka paćka i woda. <laughs> Więc jakby to miało wyglądać, nie? Co nie?
No i tutaj mamy olej miętowy, olej awokado, masło shea, olej słonecznikowy, olej jojoba, olej rycynowy, hialuronian sodu, witaminkę E, zagęstniki wypełniacze, śladowa ilość palmitoil, tripeptyd 1. Skład jest genialny. Też nie dla kobiet w ciąży, też nie dla matek karmiących, aczkolwiek to będzie mocna pielęgnacja ust połączona z efektem tint. Z efektem tint. Także jeżeli poszukiwaliście takiego produktu, w Sephorze jest dostępny, na plus trochę tych kolorów jest. Co ja rzucałem tam okiem właśnie na stronie Sephory. Tych kolorów sporo jest, ale pamiętam, że jak ja czasem bywam w Sephorze i pamiętam, że jak one są rozłożone, to ich całkiem dużo tam jest, tych gagatków małych, wam powiem. Także cudowny skład, mocna pielęgnacja ust, także jak najbardziej mogę wam polecić. Mogę wam polecić, zasługują na uwagę. Także kochani, no dzisiaj to tyle. Jeżeli wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Cieszę się, że mogłem wam też zrobić taki przeglądzik sephorowski. No i Pixi jest naprawdę jedną z marek, która ma tutaj bardzo dobre składy. Na plus oczywiście nie testują na zwierzętach, tylko ten fixer i tam, jak dobrze pamiętam, jakiś błyszczyk miał jeszcze mikroplastik, aczkolwiek nie mogłem zrobić zrzutu jego składu, ponieważ on był tak dziwnie rozmieszczony, więc o nim zrobię osobny film. Ale zobaczcie tutaj same cuda. Także polecam. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnych treściach na moim kanale. Wysyłam Wam dużo energii, buziaki wielkie. Kocham Was bardzo. Pa.